Cześć. Dziś na kanale Zdrowie z Ciekawości poruszę temat głodówki. Zastanawiałeś się kiedyś, co naprawdę dzieje się z Twoim ciałem, gdy przestajesz jeść? Dzisiaj rozwieję najpopularniejsze mity o głodówce i opowiem, jak działa ten proces z naukowego punktu widzenia. Zostań ze mną do końca, bo dowiesz się, czy głodówka jest zdrowa i jak się do niej przygotować. Co to jest głodówka? Głodówka to świadome niejedzenie przez jakiś czas. Może to być kilka godzin, dzień, a nawet kilka dni. Brzmi dziko, ale to naturalna reakcja ciała, które potrafi przestawić się na inne źródła energii niż jedzenie. Co się dzieje w Twoim ciele? Na początku organizm zużywa zapasy glukozy. To takie szybkie paliwo. Gdy zapasy się kończą, mniej więcej po 24 godzinach, ciało zaczyna spalać tłuszcz i wytwarza ketony, które dają energię. To trochę jak przełącznik ze spalania benzyny na prąd w hybrydzie. Ale uwaga, jeśli głodówka trwa za długo, organizm zaczyna rozkładać także mięśnie, co nie jest dobre. Zalety głodówki. Co może dać Ci post? Szybką utratę wagi, zwłaszcza w początkowym etapie, choć to jest proces pozbycia się wody z organizmu. Poprawę metabolizmu i wrażliwości na insulinę. To ważne dla serca i zdrowia cukrzyków. Lepsze samopoczucie u niektórych osób, mniej stresu i lepszy nastrój. Pomoc w nauce spalania tłuszczu jako głównego paliwa. Wady i zagrożenia. Na co uważać podczas głodówki? Możesz stracić mięśnie, czyli osłabić się fizycznie. Może wystąpić ryzyko niedoborów witamin i minerałów, jeśli głodówka trwa za długo. Mogą wystąpić zaburzenia kwasowo-zasadowe w organizmie. Po głodówce często pojawia się efekt jojo, czyli szybki powrót utraconych kilogramów. Dlatego powrót do normalnego jedzenia musi być stopniowy i zrównoważony. Dla osób chorych, kobiet w ciąży czy cukrzyków głodówka może być bardzo niebezpieczna. Zawsze należy skonsultować się ze swoim lekarzem lub dietetykiem. Czy warto stosować głodówkę? Jeśli jesteś zdrowy i chcesz spróbować na przykład jednodniowego postu, może to przynieść pewne korzyści. Ale nie dla każdego jest to bezpieczne. Zawsze warto skonsultować się z lekarzem lub dietetykiem i pamiętać, że zdrowa dieta i ruch to podstawa. Sama głodówka nie da nam efektów, które chcemy osiągnąć, nie sprawi cudów.
Jak przygotować się do głodówki? Po pierwsze, bardzo ważne, zrób badania, żeby upewnić się, że możesz bezpiecznie pościć. Następnie na kilka tygodni przed ogranicz tłuste i ciężkie jedzenie, słodycze, kawę i alkohol. Pij dużo wody i herbat ziołowych podczas głodówki, aby nie odwodnić organizmu. Jak już zakończysz głodówkę, wracaj do jedzenia powoli i z umiarem. Pamiętaj, jeśli posiadasz jakiekolwiek choroby współtowarzyszące, zawsze zasięgnij porady lekarza lub dietetyka. Głodówka to potężne narzędzie, ale wymagające rozumu i ostrożności. Może poprawić zdrowie, ale łatwo zrobić sobie krzywdę, jeśli nie stosuje się jej świadomie i z rozsądkiem. Dbaj o swoje ciało i kieruj się nauką, a nie modą. Jeśli zdecydujesz się na głodówkę, przygotuj się do niej odpowiednio. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. A może masz swoje doświadczenia z głodówką? Napisz w komentarzu. Dbajcie o siebie z ciekawością.